Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca wstąpi na górę Pana i stanie w Jego świętym miejscu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Dzisiaj wspominamy w liturgii Kościoła Świętego Alojzego Gonzagę, zakonnika. Zanośmy te wszystkie nasze intencje przed tron miłosiernego Boga za Jego przyczyną. Jednocześnie dziękujemy Panu Bogu za wszelkie łaski doświadczone. Ogarniamy swoimi modlitwami także w dniu zakończenia roku szkolnego dzieci, młodzież, rodziców, nauczycieli. Polecajmy także te wszystkie nasze osobiste intencje. A dzisiejsza msza święta jest sprawowana. Ksiądz Sebastian odprawia mszę za zmarłą Krystynę Tyzo, intencja od bratowej. Ja polecam zmarłego Krzysztofa Adamowicza, intencja od cioci Albiny i Gosi z Katowic. Niech Pan obdarzy tych naszych zmarłych łaską nieba. Przeprośmy na początku za grzechy nasze i za zaniedbania, byśmy mogli z czystym sercem złożyć Bogu tę najświętszą ofiarę. Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie wieczne, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu, który przez Twoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Boże dawco niebieskich darów, Ty połączyłeś świętym Alojzym nieskalaną czystość życia z surową pokutą, ponieważ nie naśladowaliśmy go w niewinności. Spraw przez jego modlitwy i wstawiennictwo, abyśmy pełnili pokutę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Kiedy Atalia, matka Ochozjasza, dowiedziała się, że syn jej umarł, zabrała się do wytępienia całego potomstwa królewskiego. Lecz Joszeba, córka króla Jorama, siostra Ochozjasza, zabrała Jo- Joasza, syna Ochozjasza, wyniósłszy go potajemnie spośród mordowanych synów królewskich i przed wzrokiem Atalii skryła go wraz z jego mamką w pokoju sypialnym, tak iż nie został zabity. Przebywał więc z nią sześć lat, ukryty w świątyni Pana, podczas gdy Atalia rządziła w kraju. W siódmym roku Jojada polecił spro- sprowadzić setników, Karyjczyków i straż przyboczną. Przyprowadził ich do siebie w świątyni Pana. Zawarł z nimi układ i kazał im złożyć przysięgę świątyni Pana i pokazał im synu, syna królewskiego. Setnicy wykonali wszystko tak, jak im rozkazał kapłan Jojada. Każdy wziął swoich ludzi, tak tych, co podejmują służbę w szabat, jak i tych, co w szabat z niej schodzą. I przyszli do kapłana Jojady. Kapłan zaś wręczył setnikom włócznie i tarcze króla Dawida, które były w świątyni Pana. Straż przyboczna ustawiła się naokoło króla, każdy z bronią w ręku, od węgła południowego świątyni aż do północnego, przed ołtarzem i świątynią. Wówczas wyprowadził syna królewskiego, włożył na niego diadem i wręczył świadectwo. Ustanowiono go królem i namaszczono. Wtedy klaskano w dłonie i wołano: niech żyje król! Słysząc wrzawę ludu, Atalia udała się do ludu, do świątyni Pana. Spojrzała, a oto król stoi przy kolumnie, zgodnie ze zwyczajem, dowódcy i trąby naokoło króla. Cały lud kraju raduje się i uderza w trąby. Atalia więc rozdarła szaty i zawołała: spisek, spisek! Wtedy kapłan Jojada wydał rozkaz setnikom dowodzącym wojskiem, polecając im: wyprowadźcie ją ze świątyni poza szeregi, a gdyby ktoś z nią szedł, niech zginie od miecza. Mówił bowiem kapłan: nie powinna zginąć w świątyni Pana. Pochwycono ją i gdy weszła na drogę, którą wjeżdżają konie ku pałacowi, została tam zabita.
Jojada zawarł przymierze między Panem a królem i ludem, by byli ludem Pana, oraz między królem a ludem. Po czym cały lud kraju wyruszył do świątyni Baala i zburzył ją. Ołtarze jej i posągi potłuczono całkowicie, a Mattana, kapłana Baala, zabito przed ołtarzem. I ustawił kapłan Jojada straż dla świątyni Pana. Cały lud kraju radował się, a miasto zażywało spokoju. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan wybrał Syjon na swoje mieszkanie.
Pan wybrał Syjon na swoje mieszkanie.
Wybrał Syjon. Pan złożył Dawidowi niezłomną obietnicę, od której nie odstąpi. Zrodzone z ciebie potomstwo posadzę na twoim tronie. Pan wybrał Syjon na swoje mieszkanie. A jeśli twoi synowie zachowają moje przymierze i wskazania, których im udzielę, także ich synowie zasiądą na tronie po wieczne czasy. Pan wybrał Syjon na swoje mieszkanie. Pan bowiem wybrał Syjon, tej siedziby zapragnął dla siebie. Oto miejsce mego odpoczynku na wieki. Tu będę mieszkał, bo wybrałem go sobie. Pan wybrał Syjon na swoje mieszkanie.
Pan wybrał Syjon.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodziej włamuje się i kradnie. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Zgromadzeni w dniu, w którym Chrystus cierpiał i umarł za nas na krzyżu, skierujmy do Boga Ojca za wstawiennictwem świętego Alojzego słowa pokornej prośby. Za zakon jezuitów, aby przez podejmowane dzieła niestrudzenie głosił całemu światu prawdę o zwycięstwie Jezusa Zmartwychwstałego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zarządzących, aby w podejmowaniu decyzji zawsze mieli na uwadze prawdziwe dobro człowieka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za pełniących liturgiczną służbę ołtarza, aby wstawiennictwo ich świętego patrona pomagało im wytrwali z czystymi sercami służyć Bogu i bliźnim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za młodzież, aby na drodze dorastania została obdarzona mądrymi i pobożnymi wychowawcami, na wzór świętego Alojzego całym sercem szukała Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za naszych bliskich zmarłych polecamy w tej mszy świętej zmarłą Krystynę i zmarłego Krzysztofa, aby mogli cieszyć się z przebywania u Boga w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas samych oraz za naszą wspólnotę parafialną, abyśmy naszą codzienność przyozdabiali dobrymi uczynkami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ojcze nieskończenie dobry, Ty powołałeś nas do istnienia i objawiłeś nam samego siebie przez świat oraz historię zbawienia. Przyjmij nasze prośby i pomóż nam doświadczyć Twego miłosierdzia. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi, pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winokrzewu i prac rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Swojego imienia, a także na pożytek nasz. Panie nasz Boże, spraw, abyśmy za przykładem świętego Alojzego zawsze z czystym sercem uczestniczyli w uczcie eucharystycznej i czerpali z tego misterium obfite łaski. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże. Świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna.
Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym, z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, Janem Pawłem drugim, błogosławioną rodziną Ulmów i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw.
Zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełni jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona.
Podarował im chleb z nieba, chleb aniołów spożywał człowiek. Módlmy się. Boże, Ty nas posiliłeś chlebem aniołów, spraw, abyśmy służyli Tobie z czystym sercem i za przykładem świętego Alojzego zawsze trwali w dziękczynieniu przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Miesiąc czerwiec to szczególna pamięć o tym boskim sercu w słowach litanii do tego boskiego serca. Wszystkie nasze sprawy, intencje, prośby polecajmy. Także polecajmy ten dzień jutrzejszy, gdzie w sposób szczególny także i przez nabożeństwo do świętej Lity zanosimy nasze pokorne modlitwy. Niech Pan Bóg obdarzy tą łaską i sprzyjającej pogody, i dobrego przeżycia dnia jutrzejszego. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Syn Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójcy Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa nieskończonego majestatu.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa świątynią Boga.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa przybytku Najwyższego.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa domie Bożej bramo niebios.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa gorejące ognisko miłości.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa dobroci i miłości pełne.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino.
Zmiłuj Się nad nami.
Sercu za wszelkiej chwały najgodniejsze.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za królu i zjednoczenie serc wszystkich.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu, za którym są wszystkie skarby mądrości, umiejętności.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu, za którym mieszka cała pełnia bóstwa.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu, za którym sobie Ojciec bardzo upodobał.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za odwieczne upragnienie świata.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za cierpliwe i wielkiego miłosierdzia.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za źródło życia i świętości.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za przebłaganie za grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za zelżywością napełnione.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za nieprawości naszych starte.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu aż do śmierci posłuszne.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za włócznią przebite.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za źródło wszelkiej pociechy.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za życie i zmartwychwstanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za pokój i pojednanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za krwawa ofiara grzeszników.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za zbawienie ufających Tobie.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za nadzieję w Tobie umierających.
Zmiłuj się nad nami.
Sercu za rozkoszy wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serca najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tego Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.